No, akurat samolot podchodzi do lądowania. Tutaj jesteśmy znowu w takiej drogi, drodze tutaj serwisowej koło lotniska. To jest ten pas, to jest to miejsce tutaj. To już będzie chyba ponad dziesięć lat temu, jak się tutaj w czasie u-, takiej porządnej ulewy rozbił Airbus A trzysta czterdzieści Air France. Nie pamiętam, ile tam było, ale chyba pon-, ponad trzysta osób było na pokładzie, czy coś koło tego. I wpadł tutaj do tej, do tej takiej dolinki tutaj koło, koło pasa. Prze, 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 za, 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 za daleko usiadł na pasie i było bardzo mokro, także hamowanie było takie mało, mało efektywne i po prostu nie zdążył zatrzymać się przed końcem pasa i wpadł, wyleciał za pas i wpadł do takiego, do takiego małego wąwozu tutaj zaraz obok. No jakimś cudem e, nikt nie zginął. Akurat stewardesy e, pokierowały i cała załoga zresztą pokierowali doskonale akcją ratunkową i ewakuowali samolot chyba w, w półtora minuty czy coś takiego. Samolot się spalił. Także to był taki cud. Zresztą to lotnisko jest takie dosyć szczęśliwe, jeżeli można tak powiedzieć, bo jest dosyć, dosyć ruchliwe, a tutaj naprawdę rzadko cokolwiek się dzieje. Ostatnio mniejszy samolot się rozbił, też nikt nie zginął. Przypieprzył przy lądowaniu za mocno o pas i jedno podwozie pękło, skrzydło się urwało, ale nikt nie zginął. Cud, normalnie cud.